Witam w kolejnym odcinku poświęconym wtyczce do Unity o nazwie Fungus. Poprzednio skończyliśmy na tym, że wybieraliśmy sobie język naszej gry. A teraz przechodzimy do intra i szkoda by było, byśmy tą resztę robili, byśmy poświęcali tego flowcharta na robienie intra. Lepiej zrobić nowego, tak by nam się nie mieszało to wszystko razem. I już zobaczycie, tworzę nowego flowcharta. Czyli to jest ten, tu jest wszystko od nowa, a tu jest ten związany z lokalizacją. Nazwijmy go flowchart intro. I teraz pasowałoby stworzyć jakieś mądre zdanie na samym początku. Często w takich grach pojawia się jakiś mądry cytat, który jest myślą przewodnią całej gry. I on powinien być na czarnym tle. Dlatego w Main Camera zmieńmy tutaj tło na czarne. No właściwie nie tło, tylko tutaj dajmy solid color. O, w ten sposób. Solid color i tutaj kolor backgroundu. No i tutaj przydałby nam się nasz cytat, tylko powie go narrator i on byłby charakterem w tej grze właściwie, który będzie komentować pewne wydarzenia, dlatego stworzymy sobie charakter. I już mamy, proszę bardzo, charakter, charakter name, narrator. Tutaj też proponuję to zmienić na charakter narrator. To charakter zostawiam, żebyśmy wiedzieli, jaki to jest typ game objectu. I jeszcze ten bloczek nazwijmy mm, motto, może tak. I jak będzie brzmieć nasze motto? Ono nie jest przemyślane, bardziej to takie motto robocze. Wziąłem je stąd, że ma, mamy akurat zdjęcia z wędrówek po górach. No i tam kiedyś poszły na skróty i ten skrót okazał się dłuższy niż normalna droga. No i w takim razie kto chodzi na skróty, ten nie dochodzi w ogóle. No niech tak będzie. No i tutaj pytanie, kto ma to powiedzieć? Charakter narrator. I teraz byśmy chcieli to przetestować, tylko że My nie dostaliśmy się do tego bloczka. Jak się do niego dostać? On zaczyna się po, inch, po lokalizacji. Tutaj wybrałeś język i po tym, gdy powie nam, że wybrał język polski, to dajemy cal i wybieramy flowchart, intro i rodzaj bloku motto. I przetestujmy jeszcze raz. Czyli jest wybór języka, wybrałeś język polski i teraz mamy tego narratora. Tylko że nie, nie wygląda to zbyt ładnie. Chcielibyśmy się pozbyć tej obramówki. I pytanie, jak to zrobić? A momencik, jeszcze wam pokażę tutaj. W momencie, gdy gra jest włączana, pojawia się coś takiego jak Say Dialog. I w tym Say Dialogu są ustawiane opcje właśnie tej obramówki, jak ona ma wyglądać i tak dalej. I my możemy sobie stworzyć taki Say Dialog nowy na własne potrzeby, akurat pod naszego narratora, Say Dialog Narrator. I możemy go trochę zmodyfikować. Zobaczcie, jak to wyłączę, to tutaj nic się nie dzieje. Say Dialog Writer też nic. Ale tutaj w panelu, z tego jak pamiętam, o właśnie, name text, image. O, ten, ten obrazek nie będzie nam potrzebny, więc go wyłączmy. Gdzie my tu mamy jeszcze resztę? W panelu mamy możliwość wyłączenia tutaj image, czyli nie będziemy mieć tej obramówki. Tutaj dalej, co zauważyłem, w name tekście mamy character name, który należałoby zmienić na narrator. Można też troszkę zmniejszyć. No i ostatnia rzecz, jaką bym poprawił, to tutaj w panelu tą pozycję Y bym przesunął troszkę wyżej, tak żeby on mówił mniej więcej tutaj na środku. No i to tyle. Więcej możecie się już sami pobawić. Można tutaj sporo zmieniać. Tutaj w name tekście mamy narratora. Tu mamy ten obrazek, który wyłączyłem. To już taka zabawa dla dopieszczenia, jakby ktoś chciał. Ok, przetestujmy, jak to wygląda.
Ok, i zobaczcie, co się ciekawego stało, ponieważ ten początek też wybrał nam tą wersję, której, tą wersję Say Dialog Narrator, a my tego nie chcemy, by tak było. Dlatego zrobimy tutaj jeszcze jedną Say Dialog. Nazwijmy ją Say Dialog Standard, czyli taka, która nie jest w ogóle zmieniana. I tutaj, gdy mamy wybrać język polski, to możemy sobie ustawić rodzaj dialogu, rodzaj obramówki pod nasz dialog i właśnie damy tą standardową, czyli jeszcze raz, tutaj polski i tu jest ten standard, a narratorowi zmienimy na Say Dialog Narrator. Właściwie najlepiej będzie zmienić to tutaj, żeby już było tak zawsze. O właśnie. I teraz będzie już wszystko dobrze. Wybór języka. No i ta myśl przewodnia. Było motto, no to czas na intro, czyli przyda nam się jakiś obrazek. A, ponieważ tła będą różne i będzie ich wiele, więc nie zaszkodzi stworzyć folder na nie. I nasz obrazek, tu mam już gotowe i to będzie ten. To jest obrazek z, po, z podróży moich po górach i w Unity musimy zmienić tutaj coś takiego na sprite'a, żeby go w ogóle móc dać na scenę. I wrzućmy nasz obrazek gdzieś po prostu, ustawmy na scenie. Mamy go tutaj. I co dalej? Chcemy, by po tym jak motto dobiegło końca, to by powinien on się ukazać jakiś jeszcze tytuł. Dorzucę jeszcze tytuł. Długa droga na skróty. I ponownie zmieniamy. Jest podpisany troszkę inaczej, ale ten tytuł wydawał mi się tamten trochę głupi i zmieniłem na Długą drogę na skróty, która jest trochę mniej głupsza.
I też ją wrzućmy gdzieś tutaj, powiedzmy. Tu mamy nasze obrazki. I przyda nam się nowy blok, który nazwiemy intro. Po tym jak nasze motto dobiegnie końca, to oczywiście wzywamy, nie zmieniamy flowchartu, wszystko się dzieje w nim, czyli, te, czyli tylko przechodzimy na intro. A w intrze musimy skierować naszą kamerę właśnie na ten obrazek, ale nie tą standardową z Unity, tylko tą, która jest w fungusie, a nazywa się View. I proszę bardzo, ona tutaj jest. Ja, dom, ja ją dam pod nazwą View Intro i my możemy sobie ją nieco zwiększać. I chcielibyśmy na przykład, żeby ona kierowała gdzieś na to miejsce na początku. I to niech będzie View Intro jeden. Zróbmy sobie jeszcze takie jedno. View Intro dwa. I to pójdzie nam z kolei gdzieś tutaj i wyświetli nam ten fragment. Zobaczymy, jak to się zgra. No i w intro ustawiamy coś takiego jak kamera Fade to View i musimy wybrać nasz target view, czyli to intro jeden, a następnie gdzieś tutaj mamy coś takiego jak wait. Niech ja znajdę wait. Poczekajmy jakąś sekundę i dodajmy znowu kamera move to view, czyli idź do five intro dwa. I chyba to dobrze ustawiłem. Przetestujmy, jak to będzie wszystko działać. O właśnie, w ten oto sposób to szło. Tylko że jak widzicie, to five intro tutaj jest za duże i to też za dużo nam tu uchwyca.
Nie wiem jeszcze dokładnie, jak działają te kamery, czemu tak to się dzieje, ale to poprawimy wcześniej czy później. No, udało mi się już poprawić. Nie było to proste do domyślenia się. Musimy w standardowej main camera zmienić na orthographic. Czym to się różni, zaraz Wam pokażę. Przyjrzyjmy się tej naszej kamerze. Jeśli jest orthographic, to tak uchwyca, a perspective, no to w ten sposób. Zobaczcie teraz, jak to wszystko nam zmieni sytuację. Teraz chwyta nam tutaj elegancko praktycznie. Tak jak chcieliśmy. Tam jest tylko jeszcze przy tym do poprawki. No powiedzmy w ten sposób. Tutaj troszkę przenieśmy, żeby było na środku. A tu jest, myślę, że ok. Tutaj chciałbym jeszcze zmienić, ponieważ ten Move to View dość szybko trwa, a lepiej, żeby to było jakieś trzy trzydzieści pięć sekund. Zobaczymy to teraz. O, i teraz jest takie ładne przejście. Ale co jest jeszcze fajne, to znaczy, czy fajne, ten tytuł Droga na skró- skróty nie powinien się tak od razu pojawiać. Najpierw można by dać, by on był ukryty. I mamy coś takiego jak Show Sprite. I to jest nasz tytuł. I on powinien być najpierw... On teraz jest niewidoczny z tego, co ja tu widzę. Znaczy widoczny, a teraz będzie niewidoczny. Czyli tak. Najpierw jest niewidoczny. Aha, i kwestia kopiowania na przykład tego show sprite'a. kontrol C, kontrol V. Tu sobie przenosimy, przytrzymując i teraz byłby widoczny. No i teraz jako tako to intro będzie mieć ręce i nogi. No i tutaj nam się pojawił. Jednakże tytuł pojawił się nam tak szybko, błyskawicznie, niezbyt ładnie, dlatego tego show sprite'a lepiej będzie zamienić na coś takiego jak Tutaj w sprite'ach mamy fade sprite i on wówczas pojawi się w, w takim przejściu, powiedzmy. Jeszcze tutaj szybko przetestuję, a następnie dodamy muzykę. O, zobaczcie, teraz tu idzie five intro i teraz fade, sprite, o, i tak ładnie. Jeszcze nastrojowa muzyka. Co do muzyki, to stworzymy sobie w ogóle jakiś folder muzyczny, music. Ja muzykę znalazłem ze strony freesound kropka org i wam też polecam tam zajrzeć, tylko tam y, uważajcie, żeby była licencja C C zero, to już jest taka totalnie free, nawet w celach komercyjnych, nie trzeba dziękować autorowi i tak dalej. Ok, ja ją sobie skopiowałem już centralnie do folderu. Ona brzmi jakoś tak, taka nastrojowa. No i teraz w naszym intrze wypadałoby, by ona zaczęła nam grać. Mamy więc tutaj gdzieś audio, play music, już na samym początku. A widzicie, te wszystkie muzyki to są dlatego, że mamy te fungusa przykłady, a my chcemy tej naszej, tą naszą i dajemy w ten sposób. Tu fade duration to jest chyba jak będzie się przygłaśniać. No dobrze, przetestujmy. No i jako tako już to wygląda teraz. Mamy muzykę, mamy jakieś przejście, mamy tytuł. W ogóle ja bym to robił na Androida, dlatego zmienię tą platformę. Będziecie mogli dzięki temu obejrzeć, jak to wygląda w pliku na komórce. Ponieważ Fungus nie ma żadnych problemów, jeśli chodzi o zrobienie tego na platformę Androida. Switch Platform. I to będzie tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. W następnym już zrobimy jakąś pierwszą scenę. Scenę podróży po górach, w której, w której nasz bohater, no właśnie, będzie też nasz bohater, stwierdzi, że należy iść na skróty. Więc będzie element wyboru.
Teraz się przyjrzyjmy, czy wszystko nam tutaj, co nieco nam się tu zamieszało. Sprawdźmy. O właśnie, no przecież to nie może być w portrecie, tylko w landscape'ie. Portret to jest oczywiście jak komórka, tak centralnie mamy ją przed sobą, a landscape jak obrócimy. O, i to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek.